Mikołaj Raczyński. Kto według was w systemie 1-3-5-2, czy w ogóle gdy gra się trójką z tyłu, jest odpowiedzialny za wrzuty z autu? Wahadłowy czy półprawy, półlewy stoper?
Ojej, to pewnie dużo zależy od miejsca na boisku.
Mhm. No to może spróbujmy podzielić na 3, 3.
No nie będziemy... Ja generalnie jestem zwolennikiem takiej szybkiej adaptacji do tego, co się dzieje. Nie miałem nigdy przygotowanych autów, że będziemy wrzucać w pole karne w piątkę.
A wyznaczałeś zawodnika, który to ma być?
No, zwykle to był wahadłowy, był po prostu najbliżej jest strefy, gdzie ten aut jest wykonywany, ale generalnie ja bardzo, bardzo namawiałem do improwizacji. To nie jest tak, że jeżeli napastnik walczy przy linii, ma możliwość wprowadzenia szybko piłki do gry, to tego ma nie robić, bo czekamy na wahadłowego. Dla mnie to było coś zaplanowanego.
Jasne. Są też takie historie, gdzie dzielą boisko, tak, na połowę, na trzy strefy, czy robi to czasami ten środkowy obrońca półprawy albo półlewy, albo wahadłowy.
Tak jest.
Nie?
Wiecie co, ale w grze, w piłce dorosłej, jeżeli jest taki schemat, nie wiem, ja z własnego przykładu, jeżeli jeden z tej trójki stoperów daleko wrzuca piłkę, ja chcę stworzyć sobie przewagę przy wrzucie, to wiadomo, że on będzie rzucał. No nie ma tutaj jakichś jasnych, że zawsze rzuca wahadłowy.
Ale jeżeli ten aut jest wysoko i robi to na przykład wahadłowy, no ta asekuracja tego ataku jest pewnie pełniejsza w komplecie obrońców. Nie?
Pewnie tak. Natomiast wiemy, że jeżeli jesteśmy blisko bramki, wrzucamy, to jeżeli ktoś ma powalczyć w powietrzu, zwykle są to stoperzy, a nie szóstka, ósemka.